Dzień dobry. To mokry sen całej opozycji na czele z Donaldem Tuskiem, bo tylko w rozpadzie Zjednoczonej Prawicy ci ludzie widzą dla siebie szansę w dojściu do władzy. No bo przecież nie w zaprezentowaniu Polakom programu. No bo o programie partii opozycyjnych nic nie słychać. Jedyne, o czym mówią, to mówią o tym, że trzeba obalić Zjednoczoną Prawicę, że trzeba obalić Prawo i Sprawiedliwość, odsunąć od władzy Solidarną Polskę i próbują skłócać ministra Zbigniewa Ziobro z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, premierem Mateuszem Morawieckim. Ale doskonale zdajemy sobie sprawę, że jest to inspirowane zarówno przez Niemcy, jak i przez Unię Europejską i ma to sprzyjać tylko i wyłącznie temu, żeby Donald Tusk znów mógł wrócić tutaj do władzy i znów, żeby Polska była podnóżkiem dla Niemiec, tak jak za rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo o ich współudziale w rządach Platformy Obywatelskiej, tych kompromitujących rządach, trzeba stale przypominać i pamiętać. I wszystkim tym, którym marzy się wręcz rozpad Zjednoczonej Prawicy, odpowiadam. Nie pierwszy, nie ostatni raz jest jakiś mały zgrzyt w koalicji. Dojdziemy do kompromisu, wystartujemy kolejny raz razem w wyborach. Osobiście mam nadzieję, że w jeszcze szerszym kręgu i kolejne środowiska dołączą do Zjednoczonej Prawicy i ten siódmy, czy ósmy, czy dziewiąty raz po prostu was pokonamy w tych wyborach na trzecią kadencję. Nie damy wam przejąć w Polsce władzy i wyprzedać tego, co zbudowaliśmy. Nie damy wam wyprzedać państwowych spółek, na które już pewnie w tej chwili Niemcy czy inni wasi stronnicy ostrzą sobie zęby.